DAINESE Karakum ERGO-TEK, czyli rękawice przeznaczone na najcieplejsze dni w roku, wykonane z bardzo lekkich, przewiewnych oraz bardzo elastycznych materiałów. Ja jestem Marika, Wy oglądacie RRmoto, zaczynamy! DAINESE Karakum ERGO-TEK, czyli model przeznaczony na najcieplejsze dni w roku. Wewnątrz rękawica została zbudowana z koziej skóry, miękka, elastyczna, przy czym odporna na tarcie oraz da Wam pewny chwyt na manetce i dobre jej wyczucie. Z zewnątrz mamy mieszankę materiałów tekstylnych i znajdziemy tutaj poliester, poliuretan, nylon oraz spandex. I w większości będzie to uformowana meszowa siatka, która ma pochłaniać do środka jak najwięcej powietrza. Znajdziemy ją również między palcami i ten materiał wchłania powietrze, ale także sprawia, że rękawica w tym miejscu jest bardziej elastyczna. Zadbano także o nasze bezpieczeństwo i pierwszym jego elementem będzie protektor ERGO-TEK na kostkach. Jest on bardzo charakterystyczny, tak aby podwyższyć komfort użytkowania. Protektor składa się z trzech osobnych elementów. Pierwszy na palcu wskazującym, drugi na środku oraz trzeci, który obejmuje dwa ostatnie palce. Protektor ERGO-TEK jest metalowy, a w środku został podszyty miękką pianką, tak aby nie przeszkadzał w trakcie jazdy. We wnętrzu dłoni zastosowano miękką piankę absorbującą, która będzie pochłaniać ewentualne uderzenia i mamy tutaj również osłonięcie podwójną warstwą skóry. Cała rękawica trzyma konstrukcję już wstępnie zakrzywionymi palcami, tak aby bardziej komfortowo było Wam przyjąć tą motocyklową pozycję. Na dwóch palcach zastosowano także elastyczne wstawki, ukryto tutaj także odblaski oraz na kciuku pojawia nam się elastyczny element, między skórą został ukryty materiał stretchowy. A jeżeli w trakcie drogi korzystacie z nawigacji GPS, no to możecie obsługiwać ją bez ściągania rękawicy, bo mamy zastosowany tutaj palec, który pomoże obsługiwać ekrany dotykowe bez ściągania rękawic. Model DAINESE Karakum ERGO-TEK został również wyposażony w technologię Magic Connection. Jest to technologia, która składa się z magnesów umieszczonych w górnej części rękawicy, a więc kiedy tankujecie paliwo i nie macie co zrobić z rękawicami i macie kurtkę wyposażoną również w ten system, to macie możliwość takie rękawice przypiąć sobie z brzegu do kurtki i macie pewność, że ich nie zgubicie. I warto zwrócić uwagę w tym modelu, jaki kolor wybieracie, ponieważ nie każdy został w niego wyposażony. Przed sobą mam rękawice czarno-zielone, które Magic Connection akurat nie posiadają, ale w modelu czarnym już nam się to pojawia.
Więc jeśli zależy Wam na tym systemie, no to warto dokładnie przeczytać opis do konkretnego koloru rękawic. I aby rękawice założyć i ustabilizować na dłoni, mamy do dyspozycji fragment mankietu, aby dobrze ją naciągnąć, oraz jeden rzep, jako że jest to rękawica krótka. Dainese Karakum ERGO-TEK, czyli model na najgorętsze dni w roku stworzony z elastycznych materiałów, dostępny na rrmoto.pl. Link do tego modelu zostawiam w opisie, a jeżeli sami chcecie je przymierzyć, to wpadajcie do nas stacjonarnie.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na rrmoto.pl i dajcie nam znać.